Cześć, witam Was, jak zawsze serdecznie. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, którego mnie zainspirował jeden z komentarzy i wymiana korespondencji z osobą, która zadała takie pytanie. Wybaczycie, że przeczytam. Dlaczego w styczniu jest tak dużo filmów związanych z problematyką wędkarską, z polityką wędkarską, jak to niektórzy nawet określają, a nie występuje to w innym okresie, a tak mało mówimy o samym wędkarstwie. Powiem Wam tak, moim zdaniem jest to związane z prostą sprawą. Przychodzi okres zimowy i w zależności teraz od tego, czy jest możliwość wędkowania z lodu i ktoś wędkuje z lodu, lub od tego, że te warunki po prostu nie sprzyjają wędkowaniu i zaczynamy rozmawiać. Również na inne tematy. Ale generalnie główną przyczyną jest to, że w tym czasie akurat zbiegają się tak publikowane uchwały dotyczące opłat, jakie będą wnoszone, czy to w Polskim Związku Wędkarskim, w stowarzyszeniach, w Wodach Polskich, czy gdziekolwiek indziej, gdzie wędkujecie i również to opłacacie. Ja może się skupię generalnie na tym, że ta problematyka dotyczy naszego związku. Dlaczego? No bo do 30 września, zgodnie z uchwałą Zarządu Głównego, powinny być podjęte uchwały o opłatach okręgowych za ochronę i zagospodarowanie wód, które niestety wiele okręgów nie publikuje, trzyma tą informację do grudnia, generalnie do połowy grudnia, niektórzy początkiem grudnia to publikują. Robiąc z tego tajemnicę, mimo to, że my i tak to musimy opłacać. Druga rzecz, która się nakłada na to, to są teraz opłaty, które uchwalane są na walnych zgromadzeniach sprawozdawczych lub sprawozdawczo-wyborczych członków kół, gdzie ustala się opłatę statutową za niezrealizowanie prac na rzecz koła w jakiejś kwocie i ona też jest podawana. Do tego dochodzi, no wcześniej już opublikowana, tak jak mówiłem, we wrześniu, uchwała Zarządu Głównego o składce członkowskiej. No i zbliżają się, jak to się popularnie mówi, opłaty. No i wędkarze zaczynają dyskutować, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to jest drogo, kogo na te opłaty stać, kto będzie musiał zrezygnować, bo po prostu ta opłata jest dla niego za duża.
Zdania wśród wędkarzy są podzielone. Liczą, ile kosztuje opłata na dzień. Wiecie, każdy ma inną stawkę. Każdy z nas ma inne dochody. I nigdy, jak to się popularnie mówi, najedzony głodnego nie zrozumie. Jeżeli ktoś uzyskuje emeryturę w granicach 2000 czy 2,5 tysiąca, 2,5 tysiąca, przepraszam za przejęzyczenie, dokona, jak już wcześniej mówiłem, opłat, to naprawdę dla niego jednorazowa taka opłata jest trudna. Ktoś powie, może oszczędzać przez cały rok. Pogadajcie ze swoimi młodzi ludzie, którzy to komentujecie, ze swoimi dziadkami lub rodzicami, czy to się tak przy takich niskich dochodach, jak to się fajnie odkłada. Następna sprawa, która w tym okresie jest, to pokazujące się wszelkiego rodzaju inne uchwały o wysokości diet, które są albo są publikowane, albo nie. Jeżeli nie są publikowane, to zawsze są jakieś przecieki i zaczyna się rozmowy lub o innych wydatkach. Moim zdaniem tych filmów nigdy by nie było. Z jednej prostej przyczyny. Wystarczyłoby jawność w naszym związku. Jeżeli jest uchwalany plan budżetowy na przyszły rok władz, i to obojętnie, czy to władz koła, okręgu, czy zarządu głównego, powinien on być jawny i napisany językiem zrozumiałym dla wszystkich wędkarzy, żeby można było spokojnie odczytać, ile płacimy za dzierżawę, bo wiemy, że dzierżawa jest i opłaty są niemałe. Ile płacimy za zarybianie, bo wiemy, że co roku, tak jak wszystko idzie w górę, tak samo idzie materiał zarybieniowy. Ile wydajemy z tej opłaty na ochronę i zagospodarowanie wód. W mojej ocenie składka na ochronę i zagospodarowanie wód powinna w całości iść na te trzy rzeczy, chyba że jest jeszcze jakaś taka ważna opłata, o której po prostu nie wiem. Ale myślę, że dzierżawa, ochrona rybostanu i zarybienia to są trzy podstawowe rzeczy. Jest następnie składka członkowska ogólnozwiązkowa, z której 10% idzie do Warszawy, resztę idzie do okręgu. Część, wiadomo, wraca do koła.
I to powinno być po prostu wiadome. Ile kosztuje nas inne opłaty, bo wiadomo, że skoro istnieje zarząd okręgu czy koła, to wiadomo, że trzeba utrzymać siedziby. To jest związane z opłatami lub z inną działalnością, nie? Tak jak już w okręgu i w zarządzie głównym, no muszą być księgowe, muszą być ichtiolodzy i inni pracownicy. Wiadomo, że to też wnoszą się opłaty. Jeżeli to byłoby jawne i wszystko czytelne, to myślę, że nie mielibyśmy po prostu o czym rozmawiać. Ja bym dzisiaj tego vloga, jak i wielu innych, nie musiał kręcić. I nie musiał o tym rozmawiać i pokazywać, z czym na przykład ja się nie zgadzam, nie? To ukrywanie przed nami po prostu bardzo wielu wędkarzy bulwersuje. Nie może być stowarzyszenie, przed którym ukrywa się wydatki. Przed członkiem stowarzyszenia, który płaci na nie, nie? Jest takie stowarzyszenie jak Polski Związek Działkowców, który o dużo lepiej nie działa, ale jedna rzecz w nim się mi podoba. Tam zgodnie ze statutem jest obowiązek 2 tygodnie przed zebraniem walnym udostępnienie dla wszystkich członków wszystkich aktów prawnych, które zostały uchwalone przez dany rok, co zrobiono i ma być udostępniane sprawozdanie finansowe. I nikt z tego nie robi żadnej tajemnicy. Jest to proste, czytelne i dla wszystkich. Jeżeli jest jawność działania, nie ma wtedy problemów i nikt nie dochodzi innych spraw. Na tym pomału kończę. Wybaczcie za ten przydługi vlog i trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.